Coraz częściej, kiedy sięgamy po jedzenie, zadajemy sobie pytanie, skąd ono pochodzi i jak zostało wyprodukowane? Czy jabłko, które trzymamy w dłoni, jest pełne witamin, czy może śladów chemii? Czy kromka chleba pachnie naturą, czy laboratorium? Rolnictwo ekologiczne daje odpowiedź. To powrót do korzeni, do pracy zgodnej z rytmem przyrody, bez sztucznych nawozów i pestycydów. To także ogromna odpowiedzialność i wysiłek rolników, którzy wybierają trudniejszą drogę, byśmy my mogli jeść zdrowiej i bezpieczniej. W dzisiejszym odcinku Wieści z Mazowsza przyjrzymy się gospodarstwom ekologicznym, dzięki którym każdego dnia na nasze stoły trafiają produkty najwyższej jakości. Czym właściwie jest gospodarstwo ekologiczne? To miejsce, w którym ziemia uprawiana jest bez sztucznych nawozów i pestycydów, gdzie hodowla zwierząt odbywa się z poszanowaniem ich dobrostanu, a każdy etap produkcji, od pola aż po stół, podlega ścisłej kontroli i certyfikacji. Dzięki temu konsumenci mają pewność, że kupując produkty oznaczone zielonym listkiem Unii Europejskiej, sięgają po żywność bezpieczną, naturalną i powstałą z troską o środowisko.
Ta żywność ekologiczna charakteryzuje się wyższą zawartością takich prozdrowotnych substancji. Między innymi takie rośliny charakteryzują się dosyć wysoką zawartością witaminy C, ale także karotenoidów, chlorofili, a przede wszystkim związków polifenolowych. Są to takie związki, które mają charakter antyoksydacyjny, czyli są przeciwutleniaczami. Warto wybierać żywność ekologiczną nie tylko ze względu na fakt, że ona będzie zawierała wyższą zawartość tych dobrych składników, ale z drugiej strony również ona będzie zawierała, prawie wcale nie powinna w zasadzie zawierać różnych pozostałości tych negatywnych substancji.
Rolnictwo ekologiczne to nie tylko idea i pasja. To także odpowiedzialność i kontrola. Każde gospodarstwo, które decyduje się na produkcję w tym systemie, przechodzi kilkuletni proces konwersji. To czas, w którym rolnik rezygnuje z chemii, odbudowuje naturalną żyzność gleby i uczy się nowych metod uprawy. Dopiero po spełnieniu rygorystycznych wymagań może otrzymać certyfikat potwierdzający, że jego plony są naprawdę ekologiczne. Dokument wydaje niezależna jednostka certyfikująca, która co roku sprawdza, czy gospodarstwo nadal prowadzi produkcję zgodną z zasadami. Produkcja ekologiczna zyskuje coraz większe wsparcie w ramach planu strategicznego dla wspólnej polityki rolnej na lata 2023-2027. Rolnicy mogą liczyć na dopłaty, doradztwo i szkolenia, które pomagają nie tylko rozpocząć, ale też utrzymać uprawy zgodne z naturą. Dzięki temu na Mazowszu powstaje coraz więcej gospodarstw ekologicznych, miejsc, gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością, a plony stają się nie tylko źródłem utrzymania, lecz także dumą i dziedzictwem przekazywanym z pokolenia na pokolenie.
Znajdujemy się właśnie w miejscowości Michrów, w naszym ekologicznym gospodarstwie. W tym gospodarstwie mamy bioróżnorodną uprawę. Mamy tutaj jabłonki, maliny, mini kiwi, jeżyny, ale też zboża, zioła, ziemniaki, dynie i w tym bardzo dużo różnych starych odmian drzew, które jeszcze pochodzą z czasów mojego dziadka, ale też i mojego taty. I chcemy to kultywować w ramach pokazywania przeszłości i pokazywania, że dawne odmiany również były bardzo fajne, też zdrowe i bardzo smaczne. Jesteśmy gospodarstwem ekologicznym od kilku już lat, certyfikowanym. Wchodzą to m.in. właśnie tutaj jabłonie, czy maliny, czy też jeżyny, czy pigwowiec, czy mini kiwi. Dlaczego? Dlatego, że chcemy dostarczać dobrej jakości żywność, a jak Państwo wiedzą, niestety to, co jemy, takimi jesteśmy. To jest bardzo ważne, co my wprowadzamy. My nie chcemy tej ilości pestycydów, używamy tylko środków biologicznych i organicznych, czy też naturalnych. Robimy domowe, rzeczywiście naprawdę domowe, tradycyjne przetwory, które w większości są bez cukrów, są bardzo proste. Czyli są to soki bez cukru, dżemy bez cukru, ale robimy również octy, czy też kiszonki. Wcześniej robiłam sok malina, pigwowiec, czarny bez i lipa. Bardzo fajny sok, bez cukru właśnie, na przeziębienie na zimę. Cały czas się robią octy u nas, dużo fermentów.
Samo gospodarstwo w tym miejscu powstało w 1860 roku, więc mamy już ponad 160-letnią tradycję. Jestem piątym pokoleniem, które w tej rodzinie tą samą ziemią się zajmuje. Każde pokolenie tu miało wkład jakiś i trochę zmieniało to gospodarstwo. Początkowo to było gospodarstwo takie, w którym była i hodowla zwierząt, i różne rolne uprawy, ale trochę też i warzyw. Potem się to zaczęło zmieniać w dwudziestoleciu międzywojennym, kiedy już mój dziadek tu zarządzał tym gospodarstwem, posadził pierwszy profesjonalny sad. W 2016 roku zgłosiłem się do jednostki certyfikującej i 3 lata później dostałem pierwszy certyfikat ekologiczny. Mamy różne uprawy sadownicze, zaczynając od czereśni, wiśni, śliw, gruszek i jabłek. Procentowo najwięcej zajmują powierzchni jabłka. Urozmaiciliśmy naszą ofertę też takim prostym przetwórstwem. Nie mamy własnej tłoczni, ale usługowo tłoczymy soki i też możemy je właśnie dostarczać do klientów. Najważniejsze, jeżeli chodzi o żywność ekologiczną, to jest brak pozostałości po syntetycznych środkach ochrony roślin i nawozach sztucznych. Więc dla nas najważniejsze absolutnie jest zdrowie konsumentów naszych. Z drugiej strony też dbałość o środowisko, zwłaszcza w tym naszym wydaniu, czyli jeżeli mamy tą ziemię już od pokoleń i chcemy ją zostawić w jak najlepszym stanie dla kolejnych pokoleń, więc chcemy jak najmniej zanieczyszczać tą glebę i starać się, żeby ona cały czas była jak najbardziej produktywna.
Zaczęło się od tego, że chcieliśmy mieć po prostu takie bezpieczeństwo żywnościowe i bazę żywnościową, żywności najwyższej jakości. Zaczęliśmy od takiego ogródka, można powiedzieć, który miał powierzchnię 10 arów. Od początku wiedzieliśmy, że chcemy to właśnie całe gospodarstwo uprawiać w systemie rolnictwa ekologicznego, że chcemy to chronić biologicznie przed szkodnikami, przed chorobami. W rolnictwie ekologicznym nie stosujemy syntetycznego nawożenia, dzięki temu rośliny biologicznie są bardziej aktywne, czerpią z żywej ziemi, która nie jest zniszczona, zdegradowana przez syntetyczne substancje. Uprawa ekologiczna jest znana nam od zawsze. Środki syntetyczne powstały dopiero później w celu zwiększenia przede wszystkim plonów roślin, ale też walki na przykład z chwastami. Mamy takie jakby trzy gałęzie produkcji. Pierwszą z nich jest uprawa pierwotna, czyli rośliny na polu i są to rośliny zbożowe, które uprawiamy na mąki. Są to rośliny kapustne, kapusta biała, czerwona, brukselska, marchew, cebula, ogórki, dynia, ziemniaki. No taki podstawowy asortyment, który jest używany przez praktycznie cały rok w gospodarstwach rodzinnych. Od tego roku zaczęliśmy też robić trochę nowalijek w postaci natki pietruszki, szczypiorek w pęczkach, botwinka. To powiedzmy takie główne uprawy rolnicze. Tak jak mówiłem, zboża. Poza tym mamy też hodowlę ekologicznych kurniosek, na które mamy certyfikat. Trzecia gałąź to przetwórstwo. Kisimy ogórki, kisimy kapustę, kisimy buraki.
Dlaczego ekologia? Przede wszystkim jest to nisza, tak można powiedzieć, a jest to zdrowe przede wszystkim i dzięki temu, że odżywiamy się zdrowo, jesteśmy zdrowsi. W Polsce mamy bardzo mały procent w ekologii. Ludzie przede wszystkim nie wierzą w to wszystko, ale niestety muszę się pochwalić, że mamy po to badania, po to mamy certyfikaty. Jest tego dość mnóstwo w skali roku robione. Jest to długi proces oczywiście, no bo certyfikacja polega, czyli jednostka certyfikująca, która przede wszystkim nad nami ma opiekę i cały czas czuwa nad tą zdrową żywnością. Są do tego właśnie, jak mówiłem wstępnie, badania. Cały czas tutaj jest kontrola po prostu tej jakości. Przede wszystkim mamy przetwórstwo, czyli to jest drobiowe, 100% tylko i tylko i wyłącznie drób, czyli mamy kurczak, kaczka, gęś, indyk. To są te rzeczy, które rozbieramy na elementy. Mamy pokontraktowanych rolników, czyli hodowców i automatycznie mamy jeszcze masarnię, czyli robimy wyroby drobiowe, bezglutenowe, jak na przykład pasztety. Mamy parówki dla dzieci przede wszystkim, tak, one są robione z fileta, nie jak większość robi to z jakichś tam dodatkowych odpadków. My robimy głównie z fileta. Jest kiełbasa batonowa, czyli jest taka grubsza. Mamy kiełbasę mazowiecką, mamy z kija kiełbasę. Także no jest wiele takich rzeczy. Pasztet przede wszystkim bezglutenowy, biała kiełbasa i mamy przede wszystkim kaszankę drobiową i też za to dostaliśmy nagrodę w Polsce.
Nieprzypadkowo rośnie też znaczenie edukacji ekologicznej. Dzieci z mazowieckich szkół podstawowych mogą spróbować swoich sił w konkursie Smak ekologicznej żywności, który sprawdza wiedzę o rolnictwie ekologicznym, pszczelarstwie i zdrowym odżywianiu. To okazja, by młodzi ludzie poznali zasady świadomego wyboru produktów i odkryli, że jedzenie może być nie tylko smaczne, ale i zdrowe. Rolnictwo ekologiczne to inwestycja w przyszłość. To troska o to, by ziemia rodziła owoce nie tylko dziś, ale i jutro. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym odcinku. Więcej informacji znajdą Państwo na naszych profilach w mediach społecznościowych, m.in. na Facebooku, jak również na naszym kanale YouTube. Do zobaczenia już za 2 tygodnie w kolejnym odcinku Wieści z Mazowsza.